Multiwywiady, ej, to też jest kurwa, to było akurat spoko. Z Natsu, o, to chcę zobaczyć.
Czy inny
Witam serdecznie. My się znamy,
Witam
gówno to ja plus.
czy się nie znamy?
serdecznie, my się nie znamy.
Dobrze, słuchajcie, no jest, są, jest, są pewne kwestie do poruszenia.
My się nie znamy, cześć, jestem Natalia.
Multi
Michał, miło mi
Miło
mam taką.
poznać.
poznać.
Dobra, dobra, pytania, bo tutaj są ważne bardzo pytania.
Kurwa się drze, ja pier...
Dlaczego zdradziłaś Team X?
Uważasz, że to jest zdrada?
Tak, tak.
Pójście w swoją stronę? Dlaczego? Trzy argumenty.
Dlatego, że mogłaś poprowadzić ich do zwycięstwa, a tak naprawdę oni...
Numer jeden, drugi argument.
Jezu, ja się czuję atakowany! Ja się czuję
<laughs>
Ja, ja, ale ja się
atakowany!
E,
Są takie
Gdzie to, gdzie to kurwa jest w ogóle? Co to, co to jest za stream? Skąd on jest?
zarzuty w internecie. Dwie osoby takie coś napisały.
nie, bo... O, wow. Nie, ja po prostu byłam i w pierwszym teamie, i byłam w drugim, więc
No.
W burdelu?
wydaje mi się, że to jest najlepszy czas, żeby pójść trochę w swoją stronę, mimo
Nice.
Mhm.
wszystko. Wydaje mi się, że chciałabym się rozwijać.
Mhm.
Tyle.
A uważasz, że są nudni?
Team X?
No.
Czyli też ja.
Nie, no bo już nie jesteś.
Nie no, to nie jest tak, że ja odeszłam.
Co ty pierdolisz, pstrucha, jak u niego, jak to są kurwa? To jest na jakimś evencie.
Na amen. Zarzucasz, że Karol, który był przed chwilą tutaj...
Czy Pieszko, Pieszko jest nudziarzem?
Nie, ja bardzo lubię Karola.
Jakaś impreza hipsterów, aha, aha.
Tak, zgodzę się z tym. Jest jeszcze jeden zarzut.
Przepraszam, uważasz, że Karol jest nudziarzem, ty siedzisz w, nie wiem, pokoju dwa na, na cztery przez całą imprezę, gdzie wszyscy siedzą tam
Ja
No, no,
i ty
uciekam, trzymajcie się,
uciekaj,
uważasz, że Karol
widzowie.
uciekaj.
Pieszko jest nudziarzem?
No.
A ja uważam, że ty jesteś nudziarzem.
Zrobiliśmy więcej, zrobiliśmy więcej kontentu tutaj niż Pieszko. Kiedykolwiek.
Tak uważasz?
Tak, uważam tak.
To chyba nie znasz jego całej kariery.
Kto to kurwa Karol Pieszko? A ja pierd... To jest ten, co się skapnęliśmy po dwóch latach, kurwa, istnienia Teamu X, że on tam jest w ogóle.
Ja...
Dobra, już wiem, który. Ja pier... Ostatnio się dziwiłem, co to za typ jest. <laughs> Dziękuję serdecznie za resuba.
A jaka była jego kariera?
Czy my przyszliśmy się tutaj kur... spinać?
No.
Aż przeklnęłam, przepraszam bardzo.
Możesz przeklinać. Kurwa chuj. Dobra, okej, nie, teraz ważne pytanie, bo jest takie, bo Pieszko unikał tego tematu.
No. Jakieś inne pytanie niż yy, czy Team X jest nudny?
No, oczywiście, że tak. Mam wiele pytań.
Słucham.
O Pieszka. Czy Pieszko jest nudny? Jest zarzucane Pieszkowi, że on y, może być y, androidem. Widziałeś kiedyś, jak Pieszko mruga?
Słuchaj, mieszkam z nim rok czasu i nigdy nie zwróciłam uwagi na to, jak Pieszko mruga.
Więc tak, Pieszko jest androidem czy nie jest?
Nie.
Okej, dobra, to jak wytłumaczysz to, że za każdym razem, jak robicie jakieś wspólne filmy i on nie jest do nich przygotowany, to w, w momencie, kiedy zaczyna się temat, to mu gałki oczne do góry i nagle kur... ma wiedzę na ten temat. Oglądałeś kiedyś wasze materiały? Ja na przykład w chuj oglądam te materiały i tam naprawdę...
No ja wiem, bo twój, twój content się na tym opiera, ale no kurde, jakby...
No tak, no tak, jak gdyby, gdyby nie wy, to ja bym nie miał kariery.
Naprawdę, <laughs> nie wiem, w ogóle pierwszy raz ktoś porusza ze mną temat mrugania Pieszka.
No bo kurwa, no bo słuchaj, bo wszystkie wywiady są nudne.
Poważnie.
Ja zadaję takie pytania, które nikt inny nie zadaje.
No nie no, ja akurat czasami mam... No, czekam jeszcze na jakieś pytania inne oprócz mrugania Pieszka.
Ale, a nie odpowiesz, nie odpowiesz o Pieszku.
Ale co, czy jest... No powiedziałam, że nie jest androidem.
To ciekawe. Tutaj ludzie pytają tak, czy jesteś żugajką?
Ujej.
Jesteś żugajką?
Masz widzów. Eee, nie.
Co to kurwa znaczy?
Nie? Nie jestem żugajką.
Yo!
Ja nie jestem w fandomie żugajek.
A to ciekawe. Ciekawe, bo widziałem, że
Kurwa, czy ja żyję w jakimś innym uniwersum? W ogóle kto to jest Żugaj? Czekaj. Żugaj. Julia Żugać. A, to jest dupa Shio. Okej, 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 okej. Dobra.
lajkujesz tam różne posty na temat, na, to, na temat żugajek. Mam takie fake konto specjalne do śledzenia po
M U X D.
Była, okej.
prostu ludzi, żeby później mieć content na streamy. I widziałem, że lajkujesz zdjęcia. Na przykład jak wrzucają, jak wrzucają na przykład zdjęcia Ju Julii i dodają jej takie kurwa serduszka fajne.
Nieprawda, to pomówię.
Aha, ciekawa opinia. Okej, a co sądzisz o Julii Żugaj?
Żugajki to jej dwunastoletnie fanki.
Wyobraź sobie, że mieszkam z nią.
Nie.
Mhm.
<clears throat> W sumie dom obok. Eee, jest bardzo miłą.
E! What? What? Jaki domowok? Przecież to jest kurwa Team X to rodzina. Że oni nie mieszkali kurwa w Teamie X po prostu? Że Multi też kurwa <laughs> załapał szybko kurwa Tamuna. Wait, what?
Dziewczyną.
To wy nie mieszkacie w domu X?
Ona mieszka w domu Y.
What?
Kurwa, nowe, nowe fakty!
Co?
Nowe
Co to jest kurwa Dom Y? What? Czy znowu jakiś gówno projekt powstaje?
fakty! Ja pierd...
Jest dom X, jest obok dom Y. I w domu Y właśnie mieszkają Żugaje, czyli Julka i Maciek oraz...
To oni są razem?
Byli.
Są razem!
Co ty gadasz?
Nadal są razem, kurwa!
Nie, ja nie są! Nie wiem w sumie.
Widzowie! Potężne liki na tym streamie! Potężne tylko tutaj! Ja pier... Dobra, a tutaj, dobra, to teraz y, poważniejsze tematy.
Ja Stefana to wiem, a spoko.
Jak y, oceniasz Team X Camp? A byłaś tam w ogóle?
E, ja...
Ja cię kurwa nie widziałem tam.
A wiesz dlaczego?
Czemu?
Zaraz ci powiem. Po prostu to było na takiej zasadzie, że na samym...
No mów, mów, no mów.
Nasze turnusy są podzielone na dwie części, czyli na pierwszej części na trzech dniach e, jest jedna część teamu, a na drugich trzech dniach jest druga część teamu.
No. Mhm. A, to wszystko ma
Czyli będzie jeszcze jeden turnus, na którym ona nie była? <laughs> Da się kurwa może coś gorzej zrobić jeszcze. No i suwa. Zapier... dzieciom telefony, taki protip.
sens.
Dlatego na pierwszej części teamu e, były popełnione pewne błędy.
No.
Multi się przygo... A widzę właśnie kurwa, szesnaście tysięcy osób ogląda Multiego. Dobrze, dobrze.
Czyli na przykład dzieci miały na zajęciach telefony, przez co e, odbywały się już <laughs> różne live'y, różne...
Widziałem.
No po prostu dzieci, dzieci zamiast, e, dzieci zamiast skupić się na zajęciach i, i po prostu, żeby poświęcić ten czas na, na tym, żeby spędzić ten czas z nami, e, po prostu wolały nagrywać.
Jak się odnie... <laughs> Jak się odniesiesz? Mhm. Okej. Wolały kręcić. Mhm.
Dlatego jak
Kiedy jakiś turnus z widzami, zresztą co ja kurwa na turnusie z widzami robić? Ja pierd... Co mam wam kurwa nauczyć, nie wiem, drinki robić?
my przyjechaliśmy na, ten drugo, na tą drugą część turnusu, no to te telefony były zabierane
No.
Ciasto z wódą.
na zajęcia, przez co nie było nas widać jakby na TikToku, po prostu dzieci nie miały jak nagrywać. E,
Ciekawe.
Szukać meneli?
ale ja akurat miałam zajęcia i ja
Bingo z menelami w Łodzi?
Popychać.
sobie bardzo chwalę te zajęcia, bardzo mi się podobało, naprawdę. Tak przy okazji mam nawet, malowaliśmy obrazy.
A czy y, ty się czym zajmowałaś tam? Okej, okej.
Mogę nawet ci pokazać filmik, jak...
Masz obraz jakiś?
Natsu to najładniejsza influencerka, powiedz jej
Nie, ale mam filmik, jak dzieci zachowały się na moich zajęciach.
Ale to...
to.
Ktoś nagrywał. Czyli ktoś jednak nagrywał. Sekundowy, sekundowe nagranie, widzowie, jak coś.
Było. Nie sekundowe, dwusekundowe.
Sekundowe nagranie, skończyło się po sekundzie.
Ale wiesz dlaczego?
Survival w Łodzi?
Czemu?
Dlatego, że tak mi się podobało na zajęciach, że nie musiałam nagrywać.
Że nie musiałem...
I nie musiałam używać telefonu.
O, nienawidzę telefonu, widzowie, tak nienawidzę social medias.
Tak?
Muszę odłożyć telefon.
Tak?
Okej, to mamy ważne tematy. Jeszcze kolejny ważny temat. E, jak się odniesiesz do y, alarmu? Czy to było spowodowane paleniem przez Monię?
E, dobrze.
Czy...
Powiem wam tak.
<laughs> Ja pierdolę.
To, to wydarzenie akurat miało miejsce na części turnusu, na której mnie nie było, jednakże miałam okazję porozmawiać sobie z szefową kadry i okazało się, że ten alarm był podczas, w sensie był wywołany podczas prób, bo ogólnie to była taka dyskoteka jakby na tym obozie.
Aha. No, widziałem, że Monia grała koncert.
<laughs>
I w tym hotelu pod jakby, nie wiem, to jest taka piwnica i tam jest taki klub i tam po prostu robili próby takiego dymu, wiesz, jak jest taki dym na imprezach i tak dalej i przez to był wywołany alarm.
Mhm, dymy, no.
No i tyle.
Okej.
Cała historia.
A i to tyle. I to, czyli, czyli jakby Monia nic nie zrobiła. Że...
Czy ty masz jakiś problem do Moni?
Nie, no właśnie staram się ją bronić.
Jak broni, ja pier...
Team X rodzina, kurwa.
najlepiej nawija. Dlatego daję szansę,
No
Siema, siuc.
żebyś, wiesz, powiedziała do, do, dobre słowa.
właśnie. A zauważyłam, że zawsze masz jakiś problem do mnie.
Do ciebie?
Aha!
Słuchaj, no jak ktoś, wiesz, słabo nawija, to muszę powiedzieć, nie? Żartuję, nie no, masz dobre momenty, kur... Nie jest aż tak, nie jest aż taka sraka, nie? No nie jest aż taka sraka, no.
Tak samo jak Multi.
Mogłaby być gorsza. By, były momenty sraki, ale ogólnie nie jest aż tak źle, no.
Pana.
Kontrolujesz dzieci?
Ja?
<laughs> Śmieję, śmieję mnie to, śmieszy mnie to w chuj, że momenty sraki. <laughs> Przypominam, że Multi kurwa nagrał plecak jakby.
Ja jestem androidem.
Ciekawe, kur... Mm.
Zapytaj, czy się dała na mordę Malika i czy jest z Zekiem.
Zamknij ryj, kur... <laughs> Zamknąć mordę!
<laughs> Przepraszam bardzo!
To jest wirus, kur...
Co to było?
To jest wirus, to jest wirus, to jest wirus, spokojnie.
Co to było?
Tutaj czasami się takie... Czasami się jakieś takie kurwa...
Ale wstyd!
Czasami się jakieś kurwa rzeczy włączają, wiesz o co chodzi? To nie mój komputer w ogóle jest, wiesz o co chodzi? To są jakieś nagrania.
Aha, aha.
Leo, możesz wytłumaczyć, kurwa, dlaczego takie nagrania są na twoim kompie? Wirus, wirus jak chuj. Dobra.
Plecak zajebista nutka? No tak, tak. Dla kurwa dwunastolatków z dwubiegunówką. No ja pier... co ci mogę powiedzieć.
Ostatnie pytanie, czy mnie nienawidzisz? Czy uważasz, że jestem kurwa?
Powiem... Nie. Powiem tak, e, powiem tak, e, żebym ja kogoś nienawidziła, to naprawdę musiało zrobić mi bardzo dużą krzywdę.
Ciekawa opinia, że nie uważasz, że jestem kurwa. No. Ja zrobiłem wam dużo krzywdy.
E, na ten moment uważam, że nie zrobiłeś.
Co nie zmienia faktu, że teraz te jego nuty są spoko, nie? Żeby nie było.
A, no to, ej, to fajnie.
Chill. Jakby, wiesz.
Czyli nie, nie, nie smutno wam, że czasami powiem o was brzydko.
Wyobraź sobie, że nie, to nie o to chodzi, że mam w dupie, tylko jakby to jest twoja subiektywna opinia.
Masz w dupie. Prawda?
Prawda? Tak.
Oficjalne stanowisko Team X nie uważa, że Multi jest kurwa.
Tak.
A jeszcze z konstruktywnej krytyki, którą mogę ci dać, a możesz ją nie przyjąć. Jak ona się nazywa, ta kurwa? Nie kurwa, to jest przecinek. Przepraszam, ja czasami tak gadam, ale to serio jest przecinek, bo ja dużo przeklinam.
No.
Jak się nazywa y, ta typiarka od ciebie, ta taka, ta taka wasza oliwka Brazil taka?
Kocham cię, Natsu.
Ola.
Psychola. Ja powiem tak, nie? Ona, jakby, bo tam słuchałem tą piosenkę, nie? I jakby twoja, twoja część na przykład, teraz ci przyliżę trochę, twoja część na przykład tej piosenki była fajna.
Zapytaj, czemu mówi dzieci, a nie widzowie. T.
Do czasu jak ta kurwa psycholka nie weszła, nie? No kurwa tragedia, naprawdę.
No i no widzisz, nie wszyscy mają taki talent jak ty.
To prawda, to jest prawda, to jest prawda.
Prawda?
Ale wszystko się autotunem da wyciągnąć. Chociaż nie zawsze, kurwa.
Jak ci się podobało Wow Mega?
E, wow, mega!
U mnie Multi ma to samo miejsce jak u ciebie Eleven? A jakie ma miejsce u mnie Eleven, kurwa? Poczekaj, chyba coś mi minęło, padam.
Kurwa, dla mnie na przykład fajne bardzo.
Pytaj Natsu.
O kurwa, Little Monster! Ja pier... Niech ją spyta o Starbucksa, błagam!
Ale przecież to jest tak już przerobiony temat i tyle razy był poruszany,
Pytanie do Natsu, czy wierzy w
Ona mnie
że...
Pana Jezusa?
nienawidzi za to.
Wie czasami?
No bo to ja nawinąłem, kurwa, przecież ja to, bo ja to nawinąłem w tym.
Pozdro.
Ale ja Angelikę lubię.
Ta?
Tak.
Za co? Trzy aspekty za co ją lubisz.
No nie no, spoko mi się z nią rozmawia.
Okej. I tyle, tak?
Fajnie się... Jak oceniam spodnie Multiego?
Customy to są. One są, zobacz.
<laughs> Słuchałeś ją od Czuksa? Lokal, powiem ci tak. Jak gówno przestało śmierdzić, to po co jej tykać, żeby znowu zaczęło jechać?
Takie, w miarę są takie, o. Niezła fujara, bracie.
Keep it dripem.
Jasne, już cię puszczamy. Bardzo dziękuję, że przyszłaś.
Ja też dziękuję.
Dziękuję za y, odpowiedzi, odpowiedzi na moje zjeb...
Miło było cię poznać.
pytania. Mam nadzieję, że nie będziesz mnie nienawidzić.
Fajnie. E, pamiętaj o naszej obietnicy.
No.
E, mega wam dziękuję, buziaki.
Kocham cię i mam pytanie, co
O, zobacz, machają ci. Pozdrawiam cię serdecznie, powodzenia w życiu. No i git, widzowie, mamy wywiad za sobą. Co się kur... dzieje, nie? Ja pier...
Cześć Natsu przy.
To jest pojebane.
Śmieszny kontencik.